Witam wszystkich, jestem Shrank. W tym odcinku zagrajmy w Minecraft Tryb Powiększony, rozpoczniemy naszą przygodę. Na sam początek poszukamy skrzyni bonusowej. Najlepszym pomysłem będzie wspinaczka na tą górę. O, jest właśnie ta nasza skrzynia. <clears throat> Znajdują się w niej podstawowe narzędzia oraz trochę drewna. Zbierzemy tą skrzynkę i udamy się przed siebie, by założyć naszą pierwszą bazę na tej mapie. Mamy tutaj wodę, lawę i duże góry. Tutaj pociesznie płynie sobie lawa. Mamy tutaj trochę płaskiego terenu oraz bardzo fajne góry przed nami, na których jest dużo drzew. Sądzę, że to miejsce będzie bardzo dobrym miejscem na bazę, <clears throat> ponieważ mamy tutaj trochę miejsca płaskiego, na którym możemy wybudować parę budynków, które będą nam może w przyszłości potrzebne. Oraz jest góra, w której zrobimy naszą główną bazę. Dużo drewna. Więc tak, decyzja podjęta. Zakładamy tutaj bazę. Mamy też tutaj owce i wilki. Sądzę, że dobrym pomysłem będzie w dzień ścięcie dużej ilości drzew, a w nocy przyjdziemy tutaj budować tą naszą bazę w górze. Więc tą bazę w górze <clears throat> będziemy budowali właśnie w nocy. Zrobimy sobie parę kamiennych toporów albo kamiennych siekier, jak to woli to nazywać. A pierw musimy zrobić sobie stół rzemieślniczy i trochę patyków. Ok. Sądzę, że dobrym pomysłem będzie <clears throat> zrobienie wejścia od dołu do tej bazy. Tutaj. Jest fajny widok. Dobra lokalizacja na takie wejście. Więc czemu nie? Oczywiście w tej naszej bazie zrobimy <clears throat> wiele ciekawych pomieszczeń. Na pewno zrobimy różnego rodzaju farmy. Będziemy mieli na pewno dużo roślin.
Na pewno w przyszłości udamy się po właśnie zebranie takich początków tych naszych <clears throat> farm, czyli na przykład jakieś pierwsze dynie i tym podobne. Tutaj wszędzie jest wełna. Tutaj chyba jakiś wilk przyszalał. Kurczę, nieładnie z jego strony, bo my chcieliśmy mieć tą wełnę. Znaczy te owce. Żeby je zebrać w jedno miejsce. No cóż. W takim wypadku będziemy musieli wyruszyć w inne miejsce po te owce. No ale przynajmniej mamy pierwszą wełnę na łóżko, więc nie ma tragedii. A tamten wilk atakuje tą owcę do końca. Niegrzeczny wilk. Dobra, ścinamy dalej te drzewa. Potrzebujemy dużo drewna, żeby zrobić z niego nie tylko pierwsze rzeczy, ale również węgiel. Węgiel drzewny, który pozwoli nam na robienie pochodni. A źródło światła nam się bardzo przyda w nocy. O, mamy też jabłka z tych drzewek, więc bardzo fajnie. Pierwsze nasze pożywienie. Wreszcie zaczęła grać jakaś muzyczka, aż myślałem, że będzie taka zupełna cisza. Jeszcze trochę tych drzew musimy ściąć. A brzozę też zetniemy. Przyda nam się jako drzewo dekoracyjne. Bardzo fajna mapa nam się wygenerowała, naprawdę, to trzeba przyznać. Oczywiście w przyszłości będziemy zwiedzali dalsze jej rejony, ale na razie musimy w jakimś jednym miejscu zrobić sobie bazę. Już szukać jakiegoś zombiaczka. Tylko gdzie on jest?
Jakiś zombiaczek gdzieś ma tutaj jaskinię, w której sobie siedzi. Jaki typ w ogóle. Kampi tam, czeka na nas. No cóż, my sobie zrobimy z nim porządek w przyszłości. Na razie on nie jest naszym priorytetem. Tutaj też zetniemy te drzewa. <clears throat> Mamy już bardzo dużo tego drewna. <clears throat> Przyda nam się to na pewno. Przydałoby się też zrobić <clears throat> taką pierwszą małą jakąś <clears throat> farmę zboża. Niestety nie mamy wiaderek, nie możemy tego zrobić w taki sposób, w jaki byśmy chcieli to zrobić, więc <clears throat> musimy to zrobić przy jakimś źródle wody i po prostu udawać się do tamtego miejsca co jakiś czas, by sobie zbierać tamto zboże. Tego zbierzemy trochę nasion. Ok, ile już tych nasionek mamy? Dopiero 6. Przydałoby się tak z 10 na start. <clears throat> Ok, mamy 10. No tak, nie, no nie będziemy biegli z powrotem do tego stołu rzemieślniczego, więc zrobimy stół tutaj. No i go sobie postawimy. Dobrze, i zrobimy teraz motykę. Ok, zrobimy tą motykę drewnianą, bo nie mamy kamienia. Zrobimy sobie tutaj <clears throat> przy wodzie tą naszą pierwszą taką małą farmę. Dobrze, na start powinno nam to wystarczyć. Ok, zbliża się noc. Dlatego udajemy się, by zacząć tworzyć tą naszą pierwszą bazę.
Dobrze, więc zaczniemy <clears throat> od kopania tutaj. W sumie mogliśmy <clears throat> trochę wcześniej zebrać sobie te kamienie, ponieważ potrzebujemy teraz kamienia na piec, by zrobić pierwsze pochodnie. Oby nas tutaj nic nie napadło zaraz. Ok, na szczęście sam piecyk też oświetla nam tutaj okolice. Dobrze, weźmiemy dirta i sobie tutaj wyrównamy teren troszkę. Ok, sądzę, że możemy sobie zabudować trochę to wejście. Zrobimy to na start deskami. Dobrze, gdzie jest mój topór? Tutaj. Ok, przydałoby się jeszcze mieć drzwi. Zrobimy sobie drzwi podwójne. Ok. I teraz możemy spokojnie skupić się na kopaniu. Zrobimy sobie pierwsze pochodnie. I tutaj będzie nasz taki przedpokój. Nie mamy żadnej łopaty. Musimy sobie zrobić łopatę jeszcze na gratisie. Niedługo będą nam potrzebne skrzynie.
No i w przyszłości oczywiście <clears throat> to będzie wyglądało troszkę inaczej, ponieważ tutaj będą wstawione szyby, to będzie z innego materiału. To jest na razie taka wersja startowa. Dlatego jeszcze bardzo wiele się tutaj w tej bazie zmieni. To jest tylko taki początek. Próbujemy przetrwać naszą pierwszą noc tutaj. Ach, to nie miało być tak. Dobrze. No okej. To jest taki nasz start. Zrobimy sobie tutaj podłogę z desek, żeby to po prostu jakoś wyglądało. Okej, gdzie są nasze deski? Tutaj. Okej, więc mamy już drewnianą podłogę, to jest na pewno plus. Teraz pytanie, jakiej wielkości powinien być ten nasz przedpokój? Sądzę, że możemy go poszerzyć o jeszcze jedną kratkę we wszystkie strony. Dużo kopiąc, nie marnujemy i tak czasu, ponieważ potrzebujemy dużo kamienia na narzędzia. <clears throat> Ponieważ zanim zaczniemy zdobywać narzędzia żelazne, trochę czasu minie. A raczej je tworzyć. Najpierw musimy zdobyć żelazo. A żelazo pierw nam się przyda na wiadra, by zrobić tutaj w bazie jakieś farmy tych zbóż i tak dalej. Więc na razie dużo kamienia potrzebujemy. Ok. Musimy zrobić kill off. Kill off, kill off, tak. Zdobywamy dużo osiągnięć, ale jest to spowodowane tym, że teraz w Minecrafcie jak się gra na każdej nowej mapie, <clears throat> to się zdobywa osiągnięcia na niej od zera. Tutaj zdobyliśmy węgiel. Zaraz go wykopiemy. Na razie musimy tutaj skończyć ten pokój.
Ok, tutaj damy pochodnie. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka. Dzięki za oglądanie.